Cześć, siemano, z tej strony Malinowa Malina i pokażę wam, co się zmieniło od poprzedniego odcinka, czyli praktycznie chyba nic. Pozycja sto setna, bo zdjąłem broń z hełmu, wymieniłem na hełm epicki na to i tylko to się zmieniło tylko. Klaserek, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że dobije pięćdziesiąt pięć procent albo sześćdziesiąt procent i udało mi się dobić pięćdziesiąt sześć przecinek trzydzieści pięć procent. Napiszemy na gildię, że nagrywamy. Siemanko, nagrywam, pozdro, al. Dobra, co tu jest na poczcie ciekawego? Nic ciekawego. Lochy, tak jak stałem, tak stoję. Tutaj tak. Że lukniemy, co oni tu napisali na tej gildii. O, jeszcze nie przeczytali tego, bo musieli dokończyć swoją korespondencję. Grzybów jak na razie nie mam, jutro muszę dokupić. Muszę dokupić, żeby mieć na te trzy paski. Jutro po północy. Najgorszy event po grzyba. Nie ma gorszego eventu według mnie. O, przegram, ale to jest gra, tak jak już mówiłem w którymś odcinku. O luju. Klaserek podskoczył. Podskoczył klaserek. Jak widzicie, mamy sto procent trenera, siedemdziesiąt skarbca i czterdzieści dziewięć twierdzy. Sobie płacimy tutaj tego golda do gildii. Jak widzicie, zrobiliśmy pierwszy atak, który wygraliśmy, żeby nie mieć takiej słabej topki. O, czanki się nie załadowały i się załadowały. Czy, oczywiście go wygraliśmy. Po prostu nie chcieliśmy mieć takiej słabej pozycji. No pomiń kliknąłem przecież. Aha, już wiem, o co chodzi, już wiem, o co chodzi. No really? No, tak jak mówiłem, wygraliśmy. Nie było z nimi żadnego problemu. Ja się tu jeszcze napiję trochę. O kurwa. Tutaj tak się w orderach zmieniło. Dzisiaj też będę klaser robił tej nocy. Trzy paski zrobione, jeszcze wam to pokażę. Chociaż bieda jebie, ale na trzy paski jest. Dzisiaj jeszcze tylko. Znaczy jutro kupię.
Mhm. Serdeczne pozdrowienia do membersa. W ogóle zobaczmy, co on tu ma. Czemu to jest te gówno takie? No ładnie, ładnie. Serdecznie pozdrawiam cię. Oluju, klaserek ma dobre. E Q też ma w sumie dobre. O, to ma słabe. No, to jest jedyna rzecz, którą ma słabą. Ogólnie pozdrawiam całą gildię, ale membersa również. Mhm. Zobaczymy, czy Aisein zmienił broń. Nie, jednak nie, jednak ta mu się podoba. Czyli zrezygnował już na szczęście z broni. Tak, myślę, że zrezygnował. Ale też się... Wyłączymy sobie czat, bo to mnie denerwuje powoli. O. Cóż... Marcin jeden osiem dwa cztery, pozdrów. Pozdrawiasz mnie na odcinku. Fartem ze mną wygrałeś. I tak serdecznie cię pozdrawiam, Marcinie. I nie wiem, czy wygrałem z tą fartem, bo nie oglądałem walki. Aha, zaatakowałem cię przed chwilą. A, faktycznie. Pozdro. Poszło. Nagrywam X D. Teraz. No, nawet nie wiedziałem, nie wiedziałem, że się zgłosi akurat na odcinku. No, ale zjechałem go praktycznie, tak można powiedzieć, że fartem. Chyba mu zostało, nie wiem, tam malutko H P, malutko H P. No. Jutro będziemy mieli pewnie, znaczy już mamy prawie twierdzę na maksa, więc jutro będzie pięćdziesiąt już procent. pięć, co ja mówię, pięćdziesiąt twierdzy. Wbiliśmy sobie jeszcze na S trzydzieści, na moje konto. Niestety X M trzy Fisto X musiałem je oddać kumplowi, żeby nie mieć bana. No ale te konto też już kiedyś coś tam wiecie, o co chodzi. Tak, tu klaser bardzo dobry mam, dziewięćdziesiąt sześć przecinek trzydzieści pięć. No. W gildii jestem tym kontem, co był X M trzy Fisto X. Też ogólnie wam to pokażę tu, jak to się dzieje. No. No, też bardzo fajna gildia. Mi się podoba. Przejdziemy sobie do lochów. Niestety nie mogę, bo próbowałem już czterdzieści pięć minut temu, ale mogę wam pokazać. Tu mam osiem na dziesięć. Prawie go dzisiaj zjechałem z takimi potkami, jakie mam. Czyli piętnaście, piętnaście, piętnaście każda, więc myślę, jakbym miał te potki X X L, to on by padł. Ale przejdziemy sobie jeszcze do na rękę.
No, tu same koksy są. W końcu top sto trzydzieści siedem, tak? Więc sobie zaatakujemy go. O, przepraszam, Awas się odezwał. Odezwał. Robimy atak na niego. Mam nadzieję, że wygrano oczywiście. Znaczy w sumie siły, jakby nie patrząc, mam więcej zręczności, mam więc, mam więcej H P. W sumie powinienem to wygrać. Tak, no jeszcze uniki robię i dlatego to jest dobry punkt zwiadowcy. Top sto trzydzieści siedem, to też wam jeszcze pokażę. Aha. Tutaj mogę przekazać tysiąc dwieście trzydzieści sześć grzybów. Tutaj nic nie ma, no nie śmiertelka, ale za grzybem to... Za grzyby to wiecie, no to nie będziemy brać. Tu jeszcze zwoi nie ma. Pisaliście mi, od którego levelu jest W C-ki i W C-ki, bo chciałem powiedzieć W C i Wiedźma. Wiedźma jest od sześćdziesiątego szóstego, a Kibel od stu. Ile to tak, Kibel na pewno od stu, a Wiedźma od sześćdziesiątego szóstego. Tutaj jeszcze lukniemy, co tu mamy. Pewnie, że znając życie, nic ciekawego tutaj nie ma, ale sobie luknę. Nie wiem, czy teraz mi w ogóle za głośno nie będzie słychać, bo wtedy mnie nie było wcale słychać teraz. O, tu możemy jeszcze obejrzeć sobie walkę, sobie ją obejrzymy. O, tu już jest mag, nie tak jak wtedy wojownik. Więc to na pewno wygramy. Kryt mu, kryt mi ładny weszedł. No i, i ponad pół H P mi zostało, tak. No, czyli tutaj już wam pokazałem konto, jakie sobie tutaj mam. Zapraszam do gildii, oczywiście pisać do mnie, bo mam tu owka. No, więc jeśli chcecie do gildii, no to pisać mi. Teraz sobie jeszcze przejdziemy na te S trzydzieści jeden. Co tu się ciekawego działo? Tutaj jak widzicie, no dzisiaj powinno być jeszcze przed północą na rozwój twierdzy. Tak sobie myślę. O, Aisein wbił. Mhm. Ten to jest kok swój. Zero przepracowanych godzin. On mówił mi, że nie musi pracować, bo jest taki luj, że idzie do sklepu i kradnie na ten, na grzyby. No, tak było. Ja wam mogę opowiedzieć tą historię. Bo on sobie idzie do sklepu, bo mama już mu na grzyby nie dała. No w sumie on ma już jest pełnoletni, tak, ale mama mu na grzyby nie dała i na gwiazdkę powiedział, że chce iść na grzy-, że chce grzyby, to mama mu kupiła ten, no, mm, dwa kilo tych grzybów. No i tak, taki był smutny, bo mu nie chodziło o te grzyby takie, tylko jemu chodziło o takie do gry, a mama mu kupiła takie prawdziwki, tutaj maślaki, takie mu mama grzyby kupiła. On chciał po prostu sobie takie do gry, żeby mieć nieśmiertelkę, gryfa, żeby był top, trzy paski robić, no ale mama mu kupiła maślaki i musiał, potem jeszcze prosił mamę, żeby mu kupiła grzyby, no i w końcu mu kupiła i dlatego tutaj gra. Więc to jest jego taka historia. Pozdrów. O, to pozdrawiam jeszcze Walettę, która robi W z rekrutacją. Dobra, to to już Waletta. Tymi się zajmie, bo to już nie moja sprawa. No, więc to by było na tyle. Cześć, siemano, elo.